Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie połączone z modlitwą o spełnienie Twych marzeń pomoże Ci zbliżyć się do Maryi i wyciszyć po stresującym dniu. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Jeśli wolisz, możesz skupić swój wzrok na świętym wizerunku Maryi. Przyjdź do niej jak dziecko do ukochanej matki. Ona zawsze na ciebie czeka, gotowa do tego, by cię wysłuchać, byś mógł zwierzyć jej się ze wszystkich tajemnic serca. Ona cię nie odrzuci. Ona cię zrozumie, choćby nie rozumiał cię cały świat. Na nią możesz liczyć. Pobądź z nią teraz w ciszy i skupieniu, by poczuć jej kochającą obecność tuż obok ciebie. Święty Franciszek Salezy powiedział: biegnijmy do Maryi i jako jej dziadki rzućmy się w jej ramiona, zawierzając bez granic. Jesteś ukochanym dzieckiem Maryi. Pan Jezus zawierzył jej również Ciebie, gdy umierał na krzyżu. Pan Bóg za wstawiennictwem Maryi potrafi zmienić każdy kryzys w spełniające się marzenie, w coś bardzo pięknego. Tak było, gdy Józef dowiedział się, że Maryja stała się brzemienna. Również dla Ciebie złe dni się skończą. Również Twoje marzenia chce spełnić Pan Bóg. Matka Boża jest tą, która najlepiej poprowadzi Cię do Chrystusa, do Pana Boga. To najpiękniejsza droga, droga pełna światła, dzięki której nigdy nie zbłądzisz.
Nieważne, co się stanie, nieważne, czego tak bardzo pragniesz, możesz być pewien, że ona usłyszy każde Twe słowo, zobaczy każde drgnienie Twego serca. Za radą świętego Franciszka rzuć się teraz Maryi w ramiona. Opowiedz jej o wszystkim, co dla Ciebie ważne. Poproś o szczególne łaski dla Ciebie i Twoich bliskich. Bądź z nią szczery, jak z najlepszą matką. Zawierz jej całe swoje życie. Teraz wysłuchaj modlitwy do Maryi o szczególne łaski, którą codziennie odmawiał święty Franciszek. Przyjmij ją sercem, całą swoją duszą, wracając do niej jak najczęściej. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę. Przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Niech Matka Boża usłyszy Twoje wołanie. Niech okaże Ci swe miłosierdzie i zaniesie Twe prośby przed oblicze Boga. Niech Pan Jezus błogosławi Ci każdego dnia.
Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w osobistej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.